Witam się z Wami w nowym filmie na kanale u Moniki i Roberta. Zapraszam Was na spędzenie tego dnia z nami. Zaraz pojawi się tutaj Robert, a ja tymczasem, słuchajcie, robię szalik na szydełku, który tak naprawdę chciałam dokończyć, bo zaczęłam już go masę czasu temu. Siadłam, słuchajcie, robię, robię i to jest tak, taka forma komina. I mówię, co on mi się tak cały tutaj po prostu wraca. I zobaczcie na to, co on tak krzywo wychodzi. A ja nie zauważyłam i zrobiłam go po prostu całego na opak. W sensie takim, że nie da się go naprostować, tylko jest po prostu taka pętla. Krzywa pętla. Nie wiem, jak ja to zrobiłam. Nawet to ciężko mi to tutaj, o, naprostuję. Naprostuję, naprostuję. Fajnie, wszystko ładnie. I tutaj zobaczcie, o. I jest coś takiego. Więc no. <laughs> Oczywiście to nie jest skończona jeszcze praca, ale zrobię to już do końca i trudno, po prostu będzie taki szalik roboczy. Komin. Wkładam te rzeczy na później i pogoda się poprawiła.
A, my się ubieramy, idziemy.
Zrobiło się słonecznie, a ostatnio padało przez chyba całe dwa tygodnie.
W końcu, bo całe dwa tygodnie, cały czas padało. Mieliśmy jechać w ogóle sobie gdzieś na jakiś weekend, na Romo do Havneby albo na Ostrygi gdzieś pojechać. No ale pogoda nie, nie pozwoliła na nic, więc siedzieliśmy w domu i teraz jak jest niedziela popołudnie, to akurat wyszło słońce.
Więc idziemy teraz wykorzystać czas.
Bo jutro do pracy. Tak, idziemy?
Idziemy? Bierzemy piłkę, idziemy? Także my zabieramy kamerę, idziemy na spacer i zapraszamy Was do dalszego oglądania. Chodźcie z nami. No, Anaja nie protestuje, woli być niesiona.
A ja już zmęczona. Kawałek przyszliśmy, więc... A Aksel biegnie cały czas.
Miał być spacer, dzieciaki miały się przejść, a ostatecznie i Naja, i Aksel na plecach.
Czyli tak jak zawsze.
Tak, trochę pochodzili, zmęczyli się.
Ale długo idą, tak naprawdę idą dobry kilometr, dwa, do dwóch nieraz idą. Potem trzeba iść.
Ale ciepło dzisiaj jest, mimo że wieje, to jest super pogoda.
Wieje strasznie, ale jest fajna pogoda. W ogóle jesteśmy w rezerwacie, ptasim rezerwacie przyrody.
Idziemy.
Z racji tego, że wieje, to chodźmy na zamknięte takie molo. Tam fajniej posiedzieć i ten nie idziemy tam?
Nie wiem, tak daleko chciałeś iść?
A to by się nie chce, to wracamy.
Nie, no to idziemy, idziemy. Dobra, to idziemy.
Dzisiaj miałem wymieniać opony na zimowe w samochodzie, ale sobie chodzimy wokół jeziora.
Ale tak, postanowiliśmy, że lepiej wykorzystać dzisiejszy dzień wolny na rekreację.
Idziemy, a tutaj zobaczcie, taka niespodzianka.
Tu tamy nie budowały bobry.
No nie.
Tu tamy budował wiatr.
<laughs> My do Roberta chyba musimy zawracać, bo nie da się przejść, ale jednak da się.
W krótkim dziesięciominutowym spacerze doszliśmy na to Alamolo, tą budkę do obserwacji ptaków, chcieli, którą chcieliśmy wam bardzo pokazać. Nie jest to typowe, ja w Polsce tego nie widziałem, nie widziałem takich instalacji. Jesteśmy już w środku. Ja zamknę drzwi, żeby nam tu nie wiało i zaraz pokażę wam, jak to wygląda.
Tutaj są normalnie otwierane okna. Jakbyśmy tutaj latem było bardzo dużo pajęczyn, pająków.
Ale to jest generalnie regularnie w miarę czyszczone.
Tak, jest to na pewno czyszczone, bo widzę, że po prostu te szyby są trochę czystsze niż jednak latem.
Mhm.
Bo
Tu fajnie na kawę, z własną kawą przyjść. Mhm.
miejsce można się schronić w razie jakby wiało, padało. Miejsce na odpoczynek, na to, żeby zrobić sobie małą przerwę.
Mhm. A ja wam jeszcze coś pokażę, żeby nie być gołosłownym, że stoimy na molo, ja sfilmuję wam podłogę. Patrzcie na to. To, to przyjrzycie, no to pod nami jest po prostu woda. Więc nie jesteśmy tak naprawdę na brzegu. No a wyjście wygląda w ten sposób. Są rozsuwane drzwi, kawałek pomostu.
Na tym jeziorze ogólnie nie wolno łowić ryb, jest zakaz, bo to jest rezerwat przyrody.
No bo to jest rezerwat przyrody.
Nie wiem, czy Robert nie wie, że to nie możemy tutaj łowić ryb.
Mówię, a nie wiem.
Także tak to wygląda. No, jest taka dzicz, można powiedzieć. Zresztą widzieliście, jak szliśmy, jest dużo właśnie takich y, przewróconych drzew i to po prostu sobie leży. Nikt tego za bardzo nie sprząta, no chyba że już rażąco nie ma przejazdu, to tak, ale tak to tutaj po prostu jest y, kontakt tak naprawdę tylko i wyłącznie z naturą.
Tylko dla rowerzystów prze, przejazdy robią.
Tutaj sobie wracamy z Robertem po drodze, zobaczcie, i tutaj właśnie jest ten język y, drzew, gdzie właśnie są ptaki i oni zawsze tutaj rozmnażają. Jak jest się tutaj wiosną, latem, to bardzo dużo jest tutaj ptactwa wszędzie, zwłaszcza rano. Można ich usłyszeć. Powiem wam, że to mi zawsze przypomina taka sceneria Parku Jurajskiego. Naprawdę, tutaj tylko dinozaurów brakuje. Ale ptaki to takie mini dinozaur, tutaj Aksel mi za włosy ciągnie. Idziemy do domu.
Mhm.
Widzę tutaj ptaki.
Bardzo dużo ich tam jest.
Mieszkamy niedaleko i zawsze rano właśnie jak się otwiera okna, w ogóle słyszymy te ptaki bardzo często, tak.
Mhm. To bardzo dużo ptaków słychać i to jest fajne. Ale też bardzo trudno się filmuje na tak ogromnym zbliżeniu, a ekran zaczyna latać tak, bez, bez względu na to, czy mamy gimbala włączonego, czy nie.
Po spacerku. Mleko musi być.
Ej, zostaw mi te kwiaty! Nie wolno! Aj, dawaj to. Dawaj, się zatrujesz jeszcze. Dawaj. Lubię sobie postawić świeże kwiaty zawsze na stole, ale jak jest kot, to trzeba tutaj bardziej uważać z kwiatami ogólnie, bo ja musiałam pozdejmować też z parapetów kwiaty, bo on po prostu chce się nimi bawić i tak to jest.
Nie, nie, moja nieskończona piłka. Może sobie Nie, nie, nie. Mam. Mam. Żeby na skończoną klasę. W tej skręcie to byś miał nieskończoną klasę.
Dzieci się w tle za mną bawią, jak widzieliście też przed chwilą. Tak sobie pomyślałem, że pytacie mnie, często zadajecie nam różne pytania w komentarzach. Ja też nie zawsze mam czas odpowiadać, tak samo jak Monika. Na przykład jeżeli przeczytam komentarz, gdy jestem w pracy, ja go przeczytam, zalajkuję, ale nieraz już nie potrafię go znaleźć albo zapomnę do niego wrócić, żeby się ustosunkować. Ale jeżeli pytacie się o Danię, generalnie o życie, o jakiekolwiek porady, co, jak funkcjonuje, to generalnie w większości filmów opowiadam bardzo dużo rzeczy o Danii, warto obejrzeć. W takich naprawdę specyficznych sytuacjach, w których się znajdujecie albo ściągacie rodzinę i tak dalej, to ja wam gwarantuję, że duńskie komuny, duńskie państwo na pewno wam pomoże, na pewno znajdziecie wszystkie odpowiedzi na swoje pytania na Borger kropka d k. To taka moja rada. Ja oczywiście na każdy komentarz postaram się odpowiedzieć, ale pod ostatnim filmem też dostaliśmy dosyć dużo komentarzy. Pod jednym shortsem mieliśmy ponad prawie półtora miliona wyświetleń. Ciężko się po prostu ustosunkować, ciężko odpowiedzieć na wszystko, bo oprócz tego, że my nagrywamy dla was filmy w weekendy, w wolnym czasie, my jeszcze pracujemy i pochłania nam też dosyć dużą część czasu. Tak więc oczywiście komentujcie jak najwięcej, pytajcie, my będziemy w miarę możliwości odpowiadać i zawsze to robimy, ale jeżeli napisaliście komentarz, a dostaliśmy takie kilka komentarzy pod shortsem, tym takim ogromnym, że no nie odpowiadamy, odpowiadamy, odpowiadam prawie na wszystkie, niektórych nie zauważymy, szczególnie jeżeli piszecie odpowiedź pod odpowiedzią, ja nie dostaję takich powiadomień, więc nieraz jak przejrzę, to zauważę, nieraz niestety nie.
No, my ostatnio lubimy bardzo przy tych długich wieczorach usiąść wieczorem, właśnie rozpalić w kominku i spędzić sobie tak trochę czasu, porozmawiać, począć. Dzisiaj mamy już, tak jak widać, noc za oknem, jesteśmy po, przesunie- po przesunięciu czasu, więc jesteśmy jakby tak do, godzinę do tyłu. Więc dziś teraz jest godzina u nas osiemnasta, normalnie byłaby, która byłaby, Robert? siedemnasta? Nie, dziewiętnasta.
dziewiętnasta by była, no do tyłu cofaliśmy.
Byłaby dziewiętnasta, no także tak jest.
No i dzisiaj wracaliśmy, tak zaczęliśmy sobie z Robertem rozmawiać na temat właśnie tutaj życia w Danii, co nam się podoba, co nam się nie podoba. Ogólnie mówiąc, to mogę powiedzieć, że podoba mi się wszystko tutaj, naprawdę wszystko. Ale rozmawialiśmy między innymi na temat właśnie języka duńskiego, czy nam się w ogóle podoba język duński. I powiem Wam, jak przyjechałam do Danii wiele lat temu, no to wiadomo, ja przyjechałam i nie rozumiałam totalnie nic po duńsku, więc ten język sam w sobie brzmiał dla mnie bardzo obco. Natomiast teraz, kiedy już no, dużo więcej się rozumie, yy, komunikujemy się w tym języku też między innymi, no to jest zupełnie inaczej. I tutaj właśnie rozmawialiśmy z Robertem na temat tego języka i co nam się podoba. I nie chodzi o to, jak on brzmi, bo tak naprawdę język polski też jest ładny i jakby tak spojrzeć na każdy język, który się tak naprawdę rozumie na swój sposób, jest ładny.
To ja się wtrącę. Bo jak ja byłem mały, chodziłem do logopedy i pamiętam, kazali mi pić językiem mleko ze spodka. To było bez sensu, tak naprawdę. Było bez sensu, ponoć miałem jakąkolwiek wadę wymowy, być może mam ją nadal. Tak naprawdę to jest absolutnie nieistotne. A w duńskim bardzo przyjazne jest to, że czegoś takiego nie ma, to nie istnieje. Jeżeli mówisz w miarę wyraźnie i ludzie są w stanie cię zrozumieć, to nie ma z tym problemu. I nie mówimy tego z własnego doświadczenia, bo my jako przyjezdni do Danii mówimy, wiadomo, z polskim akcentem, czuć to, że jesteśmy z Polski w naszych wypowiedziach, ale nasi znajomi, duńscy znajomi, generalnie jak rozmawialiśmy o naszych przeżyciach z młodości i tak dalej, to nie,
Mhm. Oczywiście. Przepraszam, musiałam odłożyć.
to nie mają takich właśnie wspomnień. U nich coś takiego nie istnieje, bo jeżeli ktokolwiek wyma-, nie wymawiał jakieś tam literki, ale wiemy, o czym mówi. A najlepsze jest to, mówi się wziąć, a nie wziąć, albo i tak dalej, w duńskim tego nie ma. Nikt cię w ten sposób nie poprawi. I to jest właśnie dobre.
Tak, i nawet mhm.
To jest fajne w tym języku. Ale nie dla nas jako przyjezdnych, tylko dla ludzi, którzy mają ten język jako swój pierwszy.
Ogólnie jest to przyjazny język, tak. Moja kawa, moja herbata kawa.
A ja wezmę na je.
Mówiłam tutaj o języku i o wymowie i tutaj chciałabym sprostować, że nie chodzi mi o to, że w Danii nie mówi się z akcentem duńskim i nie przykładają uwagi do tego do akcentu jako w języku, bo nasza córka na przykład, kiedy tu przyjechał, nasze dzieci były trochę starsze, jak przyjechały do Danii i miały tak naprawdę dodatkowe zajęcia z wy- poprawnej wymowy, z akcentu, z wypowiedzi, ale tutaj bardziej mieli, miałam na myśli razem z Robertem właśnie mm, problemy, jeżeli chodzi o takie indywidualne, jak ktoś na przykład ma, że tak powiem, wadę wymowy.
Tak, to wtedy mieli zajęcia z wypowiedzi. Na przykład sepleń,
Tak, to wtedy, no ja nie, nie słyszałam tutaj, żeby ktokolwiek Nie słyszałam tutaj, żeby ktokolwiek w jakikolwiek sposób, nie wiem, zwracał uwagę, nie wiem, w przedszkolu, w szkole, że nie wiem, dziecko ma wady wymowy.
Nie. Nie, nie, nie spotkaliśmy się z czymś takim.
Tak. Więc tutaj tylko chciałam tak sprostować, że
Ale to nie znaczy, że dzieci nie są obserwowane w przedszkolach, bo jak Krzysztof był w przedszkolu w wieku trzech lat, jedna z pedagogów, nie wiem jak się to nazywa, ta funkcja akurat, którą spełniała tam ta pani, powiedziała, że e, słuchajcie, jakbyście byli na szczepieniu u lekarza, to spytajcie, żeby Krzysztofowi sprawdzili, Christopherowi oczywiście, nie?
przedszkolanka. A, to... Mhm.
Krzysztofowi sprawdzili wzrok, bo mi się wydaje, że on troszeczkę ma słabszy wzrok niż reszta.
Tak, no po prostu są dzieci obserwowane i są leczone. Jeżeli ktoś ma na przykład wadę wzroku, czy jeżeli dziecko ma wadę zgryzu, to też dostaje właśnie aparat w Danii.
Tak, jeżeli to jest wada wzroku, wada wieku dziecięcego, że to mija, jeśli jest leczone.
No, dotyczy e, takich rzeczy, jak w Polsce, pamiętam, bardzo sprawdzane były wady postawy, e, czy kręgosłup mają prosty, czy no nie, nie do końca, bo jeszcze pamiętam, a nie pamiętasz te w Polsce jak było, że ktoś ma płaskostopie i musi nosić wkładki.
Mhm. Tutaj też akurat to jest sprawdzone. Tutaj to jest nie na Sundhedsuge jest zawsze. A, płaskostopie to było śmieszne akurat.
No.
No ale w Danii jest Sundhedsuge, gdzie się sprawdza jednak dzieci.
Także tutaj się nie spotkałam z tym, żeby, wydaje mi się, że to nie jest jakaś poważna wada, że to jakieś dziecko ma płaskostopie, czy krzywy kręgosłup noszenia plecaka na plecach. Nie wiem, tak sobie skojarzyło się po prostu, bo tutaj z tym się nie spotkałam po prostu.
No tak.
Czy z jakimś podcinaniem wędzi, wędziadełek, wędzidełek, że dziecko ma obrost.
Ale dwa razy... Nie, nie ma czegoś takiego. Ale dwa razy w roku przyjeżdża do każdej szkół, w każdej ze szkół jest organizowany Sundhedsuge, czyli Tydzień Zdrowia, gdzie przyjeżdża Sundhedsplejerska i sprawdza uczniów, ważą ich, kto jaką ma postawę, taki ten bilans po prostu standardowy.
Tak, taki bilans dziecka wykonu-, wykonywany jest po prostu.
A nie jestem pewny, czy dwa razy w roku, czy raz w roku, bo raz miał Christopher, potem Hubert, gdzieś tam Jakub, więc nie jestem pewny, który, bo tam każda klasa w innym miesiącu miała i nie jestem pewny, czy to było raz w roku, czy dwa razy w roku.
No też nie jestem teraz pewna, mamy więcej dzieci, więc tak to wygląda. Dokładnie. No więc tak to wygląda. Pania ma wszystko pod kontrolą, ale z troszeczkę bardziej przymrużeniem oka niż odbywa się to w Polsce.
Bez takiego dociskania i tworzenia, bez tworzenia problemów, o tak.
Tak, ale jeżeli na przykład chodzi, trochę się tutaj temat rozwinął, ale jeżeli chodzi o higienę jamy ustnej, to w Danii jest to naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Też nie. Tutaj na, roc-, na roczek wzywają, wzywali Huberta, Krzyśka, każdego myć, myć, myć.
Nie, tutaj jest po prostu tak, że na pierwszy rok życia dzieci są wzywane do kontroli, do dentysty, gdzie rodzice są, mają krótkie przeszkolenie na temat właśnie tego, jak myć zęby dzieciom.
Do dentysty. Mhm. I co parę miesięcy się idzie na, na sprawdzenie i tak dalej.
Tak, do kontroli. No więc jeżeli chodzi o uśmiechy duńskich dzieci, to tutaj można powiedzieć, że tak naprawdę
No tak.
nie widziałam tutaj w Danii, żeby jakieś dziecko miało jakieś tam próchnicę. O, twoje dzieciaki się mają.
No, nie, bo akurat państwo bardzo dba o zdrowie tutaj, szczególnie dzieci.
Dobra. Dokładnie. Zrobiło się późno. Jak to zwykle u nas bywa, zabrakło w domu mleka, więc my zaraz z Robertem jeszcze musimy się przyjechać do sklepu. Ewentualnie ja się przyjadę, bądź ty, nie wiem, zobaczymy.
Mhm.
No, także dziękujemy za oglądanie. My tutaj się z wami żegnamy
I zapraszamy do kolejnych filmów.
na naszym kanale Monika i Robert. Dziękujemy. Pa, pa.
Pa, pa.